Siemanko, z tej strony Mary, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy sobie grać na paczce Minecraft Hero. Jak widzicie, to jest już moja w pełni ukończona baza. Widzicie, tu mam skrzynki, tu mam skrzynię z jedzeniem, tutaj mam zbroja i narzędzia, tutaj rzeczy z mobków, tutaj takie rzeczy do budowania poza drewnem, bo drewno mam tutaj, tutaj mam takie rzeczy, których nie da się postawić. Tutaj mam drewno, tak jak już mówiłem, tutaj mam rzeczy do ogródka, ogrodnictwo i tak dalej. Tutaj, jak widzicie, też sobie posadziłem trochę drzewek, tutaj wypełniłem to liściami i tutaj ogólnie to już ładnie zabudowałem. I dlaczego nie ma dachu? Dachu nie ma dlatego, ponieważ mam zamiar go zrobić ze śniegu. A że nie jesteśmy na śniegowym biomie, no to niestety nie jest on ze śniegu na razie, ale w kolejnym odcinku raczej się tam udamy w poszukiwaniu śniegu i śniegowego biomu. Dobra, i też ja zauważyłem, zaraz wam powiem, postanowiłem, że zrobimy taką małą wyprawę. Odłożymy siekierkę, weźmiemy sobie mieczyk. Myślę, że przydałby nam się jeszcze jeden. O, się trochę ciemno robi, to przy okazji też pójdziemy spać zaraz. Tylko sobie weźmiemy nasze drewno mam. I nasz cobblestone. I napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się ten magazyn, bo mi się całkiem podoba. Okej, zrobimy sobie tu jeszcze mieczyk, zrobimy sobie trochę jedzonka. I zrobimy. Weźmiemy sobie trochę jedzonka, bo i przecież mamy. Sądzę, że tak 5 stejków myślę, że wystarczy. Pójdziemy sobie spać teraz, żeby nam się dzień zrobił. I zaraz wyruszymy, zaraz wam pokażę gdzie. O, tam się jeszcze nie wyrenderowało tym razem, ale... O, właśnie tam mam ogródek, sobie niedawno nim przypomniałem, poszedłem sobie zebrać trochę marchewek i tak dalej. Dobra, zobaczę, czy mi tu nikt nie grasuje niebezpieczny, raczej nie. No i cóż, myślę, że tyle rzeczy nam wystarczy, co tu mamy. O, przesunąłem niechcący sadzonkę, ale już tu naprawiłem i ruszamy w podróż. Nie jest ona zbyt daleka, ale podróż to podróż. O, tutaj przez tą wodę wolę nie przechodzić, bo tu nie wiadomo, jakaś pirania mnie zeżre czy coś. Wiadomo. O. Ojej. O. To jest dokładnie o tam. Jeżeli się nie mylę. Meduza.
Tam jest balon. Jeśli się nie wygenerował. O, właśnie tam. Tam idę. To jest taki dungeon trochę. No i mam nadzieję, że tam zdobędziemy jakieś ciekawe rzeczy. Chociaż to nie, to jeszcze nie tu. O, laga złapałem. No, dobra. Okej, no to już ogarnąłem te lagi. Właśnie mi się tam wygenerowało i to już... O, tam widzicie, jakie fajne. Taki podwodny domek jakby. Naprawdę spoko. Ale jednak się tam już nie osiedlę, bo tam po pierwsze się osiedliłem, a po drugie tak słabo tak pod wodą. Musiałbym dużo drogi naprawdę pokonać, żeby się dostać na ląd. Ale naprawdę fajnie, można by sobie też glowstone'a zebrać. Też skrzynki są, bo pamiętam tego dungeona trochę. To sobie też na początku, zanim jeszcze zacząłem nagrywać z tej paczki modyfikacji, to grałem sobie trochę na niej, no i właśnie spotkałem tego dungeona i naprawdę on był spoko. No dobra. Enchanting. Enchanting się bardzo przyda. Okej, skrzyneczka pierwsza, papier i książki. Okej, w piecyku zobaczymy, czy nic nie ma, nie ma. Okej, tutaj też tutaj papier, a to mapa. Dobra. Tutaj mamy takie przejście. O, tutaj tak jakby zaorane pole trochę, ale to jest takie przystosowane raczej, że można by się tu osiedlić. Ale nie, my mamy nasz domek. O, książki i papier. Ciągle. Ciągle książki i papier. Liczyłem na coś lepszego. Jakieś diaksy, żeby się znalazły albo coś, a nie takie tutaj. Też enchant się może przydać. Tutaj nic nie ma raczej. Zaraz, tu nie ma. Tu. O. O, kawałek tego. Kompas. Spoko, spoko. Dobra, chyba tylko tyle. O, książki, ciągle książki, no co jest? Może to tak miało być, ja to chociaż zenchantowane książki, a nie. Okej, te kawałki serduszek. Czyżby to już wszystko? No, naprawdę. Papier, papier everywhere.
Tutaj wchodziłem. Tak. No cóż, zawiodłem się trochę na tym. Dobra, to już ogarnąłem. Niedobrze, no niedobrze, słabiutko. Kwiatki sobie można zebrać. Tego glowstone'a też myślę, że można zebrać. Tutaj coś, chyba te tabliczki powinny blokować tą wodę. A właśnie, kurde, kilofa nie mam. Wiedziałem, że czegoś nie wziąłem. O fuck. Nie, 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 nie. Od tego dirta tu nakopię i wypełnię. No super, tylko teraz wyjść stąd. Kurde, ja to zawsze muszę faila jakiegoś zaliczyć. Fuck. Dobra, będzie można już stąd wyjść, tylko teraz tego dirta rozwalimy. Bo więcej tego glowstone'a będę miał zamiar rozwalić. No spoko, chociaż glowstone'a mam. Jeszcze będę sprawdzał te skrzynki. Dobra, czyli że tylko tyle mam. No to craftingiem załatam, co tam. Ale ciemno już. Ciemno wszędzie. No to cóż, dungeon. No nie najlepszy. Ale pierwszy już możemy sobie odhaczyć, że zaliczyliśmy już jeden dungeon. No ale glowstone, no to... Miałem powiedzieć, że ze stack to będzie. Ze stack tych, bo pyłu to już jest, ale... Nie sądzę, żeby był stack tych bloków. Chociaż w sumie no, nie obraziłbym się, jakby był. Mógłbym sobie zaznaczyć te pokoje, w których byłem. Wtedy byłoby wiele łatwiej to wszystko ogarnąć. Wow! Jaka wysoka ta woda. Dobra, no to widać, że w tym pokoju już byłem.
A sobie wypłyniemy i wpłyniemy tutaj o tym glowstone'em, bo tutaj byśmy się nie mogli przedrzeć. Właśnie, jeżeli coś ominąłem albo jest tu jakieś ukryte miejsce jeszcze, no to mi piszcie w komentarzach. O, jak jakiś mnie katar bierze. Czy katar taki... O, człowiek wilkołak. Fajnie, można sobie zaekspić. Oj. O, fajnie, drewniana łopata. No, wolałbym diaksy, ale... Czy nie no, z tych to zawsze wypada. Patyki, maksymalnie drewniane narzędzia. Ale dobra, dobra, dobra. I sobie jeszcze weźmiemy to. Okej. No, sobie zdobędziemy glowstone'a i będzie git wszystko. What the fuck? Fuck. Co to jest? A on kradnie item Sony. Takie. O, wiecie co, muszę się wysmarkać, bo już mam straszny katar. O, fajnie to się drobi. Więc zaraz do was wrócę. No okej, już z wami jestem. I postanowiłem, że nawet nie będę nagrywał, jak obrabiałem tego glowstone'a, bo to jest bez sensu. Tam tylko coś się świeci, więc zapomniałem pewnie jednego rozwalić, ale to nic, bo i tak tu będę wracał. Jak widzicie, sobie stworzyłem waypointa. O, patrzcie, tam się już coś topi, topi się coś tam. Wilkołak się zrobił, o kurde. Więc będę się trochę bał tam wrócić, ale dobra. Sobie popłyniemy tam do tego statku. No to cóż, nie będę was nudził, jak tam płynę, bo będę 2 lata tak płynął chyba, no to... O, ale zaraz, zaraz, zaraz. Ile skrzynek? O, wilkołak. Beznadziejnie. Nie, to jednak już chyba nie będę wycinał tego, bo i tak to już jest końcówka tej drogi. Nie wiem, ja może nie będę się do niego tam zbliżał jakoś specjalnie. Po prostu jeżeli on podejdzie, to go rozwalę. Portal do Endu?
Wow. To byłoby naprawdę super. Zaraz zobaczę, co tutaj jest ciekawe. Zenchantowana książka na Feather Falling. Spoko. Przydałoby się prot coś ileś. Protection by się przydało, dobra. Nie najgorzej, tutaj mam takie endowe. Tutaj jest już z okiem endu. No, ładnie, ładnie tutaj, fajnie. O, enchant tu też jest. Tylko dlaczego wszędzie książki? O, piecyki. Nic nie ma. Będę żygał tym glowstone'em dosłownie. Jest za dużo. Już mi się nawet nie chce tego rozwalać. Ale tego jeszcze rozwalę. Ale spoko, mam książkę Feather Falling. Więc okej. O, crash. Dobra, laga złapałem takiego malutkiego, ale już sobie poradziłem. Tutaj już przejrzałem to i zauważyłem, że nie ma już więcej skrzyń. Ojej. Chciałem mieć tak idealnie staka. No to mam teraz. O. Spoko, 3 mapy zrobiłem. Dobra, jeszcze myślę, żeby te lampy może zabrać. Dobra. I cóż, i się będziemy zawijać stąd chyba. O, ginie wilkołak już. O, się człowiek zrobił z wilkołaka, to człowieka to możemy sobie rozwalić. Teraz coś mnie bije. Rekin. Nie wiem, czy to był rekin, ale dla pewności lepiej się pozbyć tych niebezpiecznych kreatur. Jeszcze tu mam trochę expa. Okej, z tobą się nie chcę spotkać. Okej, dobra. Zaraz.
O, coś tu się świeci. To chyba od tego glowstone. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Dobra, to ja was chyba nie będę już zanudzał tą podróżą tutaj na ląd. Mogłem sobie w sumie łódkę zrobić teraz, dopiero tu pomyślałem. Ale dobra, no to już za późno, żeby zrobić. No to jeżeli wrócę, to do was też. Jeżeli wrócę do domu, to do was też wrócę. No okej, już tutaj naprawiłem tego laga i... Zaraz, jak to bić? Tego się bić nie da. Lol. Jak to zabić? Jak to zabić? Ja cię, co to jest? Miecz straciłem, a to... Może to tylko fabką można, nie wiem. Nie wiem, kurde. Ło, to rzuca mnie tym. Synek. Ja nie da się tego zabić. O, zaraz może sobie tam zesnajpię. What the fuck? Ojejku, żeby mojego konika nie zabił. I są głupi konik, nie chcę się. Dobra, koniku, jak się masz? Dobra. Jej! O kurde, co to jest? Katastrofa takie coś. Zaraz zobaczmy, że to z łuku się da. Strzały, mam strzały, kurde, nie mam strzał. Ale zaraz mam... O, SMS przyszedł. Mam flinta, mam patyki i mam piórka chyba mam, więc spoko, zrobimy sobie strzały i postaramy się rozwalić tamtego dziada. Kurde, mam tylko 5, będzie 20 strzał, dobra. Nie. Jak go zabić? Nie da się go zabić. Jakiś cheater. Cheater, cheater. O fuck. A strzały nie dostałem. Jo, nie, dobra. Dobra, no to by dzisiaj było na tyle z Minecraft Hero. Jeżeli wam się podobało, komentujcie. Znaczy jak komentujcie zawsze, ale dobra. Nie ma już co przedłużać. Bez zbędnego gadania. Kończymy. Cześć!